Cześć, witajcie. Dzisiaj odcinek naprawdę długo wyczekiwany i męczony przeze mnie, a mianowicie, jak zapewne widzicie teraz na ekranie, misja piętnasta na lightach na obiekta dwieście sześćdziesiąt e, ukończona. I to z wyróżnieniem, co, co jest mniej istotne. I mogę wam powiedzieć, że to jest ostatnia misja, jaką musiałem zrobić, żeby mieć ten czołg. Więc... No i teraz mam tak, lighty i medy zrobione. Mam dwanaście, trzynaście rozkazów już, więc biorę sobie tak, klikam, klikam sobie arty, complete. Ok, zrobione. Kolejne. T D-ki. Yy, tak, zaliczyło się, zaliczyło się. T D-ki, complete. Cyk. Ok, i teraz jeszcze H T-ki, complete, complete. I udało się, wszystkie misje zrobione. I dzięki temu mam obiekta dwieście sześćdziesiąt, nareszcie długo wyczekiwany. Powiem szczerze, że nie było to wcale takim trudnym zadaniem do zrobienia. Może dlatego, że ja robiłem tylko medy i lighty, moje dwie ulubione klasy, bo miałem tyle rozkazów, że tak jak widzieliście, sobie pominąłem trzy, yy, trzy po prostu, trzy linie, trzy klasy, których po prostu nie lubię i zrobiłem lighty, medy, które mi yy, grać uwielbiam. Jeśli chodzi o tę misję, było kilka takich wkurzających, yy, które naprawdę niby były proste, ale z-, zajęło trochę czasu, żeby je zrobić, bo trzeba trafić na mapkę, team i trzeba trafić przede wszystkim na bitwę, jak gra się lightami, żeby nie było E B R-ów, bo to one są najgorsze, kiedy jedziesz do krzaka i nie możesz, nie zdążysz do krzaka dojechać, bo w tym momencie E B R cię wykrywa i to jest właśnie najgorsze. Myślę, że zrobię taki odcinek mniej więcej o tych misjach, co i jak, w szczególności lighty, medy, o tych, o reszcie raczej się wypowiadać nie będę, bo no specjalistą nie jestem. W medach jest, jest też, są właściwie takie dwie chyba najbardziej irytujące, yy, ale o tym już w innym odcinku powiem pokrótce, jakimi czołgami ja tę misję robiłem i jakie ja bym wam polecał.
Tutaj aczkolwiek
No i zobaczymy może już tego obiekta dwieście sześćdziesiąt. Jest i on. Proszę bardzo. Jest i on już w moim garażu. Okej, w końcu mi się udało uporać, uporać z tym wszystkim. Jak widzicie, załoga jakaś tam jest czteroperkowa, wyposażenie standardowe, dosyłacz, stabilizator, wentylacja, amunicja jakieś tam, wiadomo, standardowy zestaw, jeśli chodzi o materiały eksploracyjne, o... No i pojedźmy pierwszą bitwę.
Koledzy świadkiem, że mega się skupiłem na tych misjach i właściwie grałem randomy tylko czołgami pod misję. Nie grałem ani razu, odkąd zrobiłem T pięć pięć A. Nie grałem ani jednego randoma czołgiem innym niż light lub med właśnie po to, żeby zrobić y, tą misję, znaczy tę misję. Więc no naprawdę było, y, był fokus, żeby to zrobić. Oczywiście było wiele rage'u, rage'ów, rage'y i koledzy świadkiem, że to, no powiem szczerze, że dużo te misje tak naprawdę zależą od szczęścia, od tego jaka mapa, jaka drużyna. I bardzo się cieszę, że już mam to za sobą. Eboli na pewno nie będę robił, bo, bo rok szkolny się zaczyna i nie będę miał po prostu czasu na to, żeby to robić. A dopiero na Excaliburze mam dwie piętnastki zrobione, bo w ogóle tamtych misji nie robię. No jestem ciekawy, jak ten dwa sześć zero wypadnie. Jak gram przeciwko niemu podczas jakichś natarć czy coś, to ten jego pancerz, powiem szczerze, dinga, nawet z goldów czasami potrafi się odbić. Więc mam nadzieję, że w tej bitwie nie będzie inaczej. No losowanie wybitne, bo na ósemki. Pierwsza bitwa, więc oczywiście, że musiało tak być. Jestem zdziwiony, bo strasznie szybko ładuje. dziewięć sekund to jest naprawdę krótko jak na heavika tego dziesiątego poziomu. Z alfą czterysta czterdzieści ma alfę, ja myślałem, że trzysta dziewięćdziesiąt standardowo. Kurczę, to naprawdę naprawdę jest coś. Dodatkowo to kółeczko nie jest wcale takie duże od celownika, więc więc jest dobrze. Na, póki co ja jestem zadowolony. Jeździ też sześćdziesiąt na godzinę. Ale słabo skręca, już to widzę, niestety. Dobra, zobaczmy, co tutaj przyjechało. Super koń, to może nie. O, i siódmy. Odbił się, ja też. Niestety, spróbuję tutaj przysnajpić sobie na klasztor. Może coś uda mi się wyhaczyć. O, już arta oczywiście. Nice. Wylosowało na szczęście. Lajcik zdjęty, mimo ogłuszenia trafiłem.
Co tam jest? I siódmy i oho, tak? Aha, Arta znowu. Zagram to trochę agresywnie, jak mi ogłuszenie. Albo dobra, strzelił to. Albo nie, bo kurde klasztor jest nie nasz, to jednak nie pojadę. Kurde. Nie wiem, nawet, no chyba, nie, chyba jednak nie warto robić side scrapa tym. Nie oglądałem żadnych filmików przed, przed tą bitwą. Może właśnie mieć taką, nie wiem, niespodziankę, można by rzec. Kurde. czterysta dziewięćdziesiąt trzy. O kurczę, i siódmy tu podjechał, halo. Dobra, on spojrzy właśnie. Strzeli w niego. Ja sobie wyjadę, cyk. Odbił się. Z goldów się odbija. <laughs> To nieźle. Niezły agent. Dobra, strzelił. Co mogę sobie wyjechać? O kurczę, oho, tam z tyłu. Fuck, nie, nie dokładnie przy-, przycelowałem i... I od razu nie trafione. Dobra, w sumie mogę zebrać od Isa. No, przebił mnie akurat. A liczyłem, że się odbije. Tak szczerze. Dobra, hoho chyba. Dobra, ten pięćdziesiąt T P chyba będzie chciał. No zbierz gościu, masz tysiąc trzysta H P, już tam od dupy jadą. Co? Dink od garnka K W cztery.
Kurde, jarta. No trudno, ale trzy sześćset zrobiłem. No nie była jakaś to wybitna bitwa. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to byłoby tyle. Yy, krótka bitwa, krótkie, że tak powiem, yy, yy, krótki odbiór tego czołgu. Ja się osobiście bardzo cieszę. W sumie zrobiłem, z-, zrobiłem ten czołg w dwa tygodnie jakoś tak? Coś koło tego, odejmując te wszystkie wyjazdy i te wszystkie wyjazdy, które były po drodze. Bo filmik wstawiłem z Artą piętnastką, to aż sobie sprawdzę. Yy, wstawiłem tydzień temu. No czy gdzieś tak trzy tygodnie temu zrobiłem T pięć pięć A i około półtora tygodnia byłem na wyjeździe, więc półtora do dwóch tygodni robiłem, yy, tego dwa sześć zero, więc naprawdę uważam, że całkiem szybko. Bym zrobił rok temu, gdyby nie ta misja na arty, ale cóż. Ważne, że jest teraz, bardzo się cieszę. Dajcie znać w komentarzach, czy wy macie dwa sześć zero i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
W moim ogródeczku rośnie różyczka, napój mi Maniusiu mego konicka.